W tym odcinku Chin bez cenzury Korea Północna grozi wojną nuklearną, a chińscy hakerzy ciężko pracują, by udaremnić nam obronę.
On this episode of China Uncensored, North Korea is threatening nuclear war, and Chinese hackers want to make sure we're not prepared to deal with it.
Witam w Chinach bez cenzury, tu gospodarz Chris Chappell.
Hi, welcome to China Uncensored. I'm your host, Chris Chappell.
Sytuacja na Półwyspie Koreańskim coraz gorętsza.
Things on the Korean Peninsula are heating up. The U.S. is sending in warships.
Stany wysyłają okręty wojenne, Chiny nawołują do umiaru, a Korea Północna obiecuje grubą rozpierduchę.
China is urging restraint. North Korea promises destruction.
Mamy potężną broń jądrową, dzięki której obronimy się przed zagrożeniem jądrowym ze strony USA.
Now that we possess mighty nuclear power to protect ourselves from the U.S. nuclear threat, we will respond without the slightest hesitation to full-out war with full-out war, and to nuclear war with our style of nuclear strike.
I nie zawahamy się jej użyć, odpowiadając na zmasowaną wojnę zmasowaną wojną. A na wojnę nuklearną odpowiemy własnym atakiem nuklearnym.
And we will emerge victor in the final battle with the United States.
I to my będziemy zwycięzcą w ostatecznej bitwie z USA. Ale właśnie, żeby Korea Północna nie była zwycięzcą, Stany wdrożyły system obrony rakietowej w Korei Południowej.
Well, to ensure North Korea does not emerge as the victor, the U.S. installed THAAD in South Korea. It stands for Terminal High Altitude Area Defense.
W skrócie nazywa się THAAD. To dość ważne narzędzie, w razie gdyby Korea Północna chciała dotrzymać obietnicy i zamienić stolicę Korei Południowej w ocean płomieni.
It's kind of important in the event North Korea ever tries to make good on its promise to turn South Korea's capital into a sea of flames.
Ale teraz tarcza antyrakietowa jest w niebezpieczeństwie.
But now, THAAD is under threat, not from North Korean missiles or shifting political winds or even public protests, but from Chinese hackers.
I to nie za sprawą północno-koreańskich rakiet, zmiany klimatu politycznego czy protestów antywojennych. Chodzi o chińskich hakerów. Według specjalistów od cyberbezpieczeństwa FireEye, hakerzy wspierani przez chiński rząd uderzyli w koreańskie podmioty zaangażowane w amerykańską tarczę antyrakietową.
According to the cybersecurity firm FireEye, Chinese state-backed hackers have recently targeted South Korean entities involved in deploying a U.S. missile defense system.
I pamiętajcie, nie tylko Korea Północna nie lubi THAAD.
Remember, it's not just North Korea that doesn't like THAAD. The Chinese regime doesn't like it either.
Chiński reżim też za THAADziem nie przepada. Bo pomimo, że THAAD zaprojektowano, by zneutralizował północno-koreańskie rakiety, to teoretycznie mógłby też umożliwić Korei Południowej i USA namierzać chińskie rakiety.
Even though THAAD is designed to stop North Korean missiles, it could, in theory, allow South Korea and the U.S. to track Chinese missiles.
Mamy tu do czynienia z dwiema grupami chińskich hakerów.
So there are two main hacking groups from China involved here.
Jeden z zespołów nazywa się Tonto.
One FireEye is calling the Tonto Group. There must be some Lone Ranger fans over there.
I tu puszczamy oczko fanom Jeźdźca znikąd. Druga ma ksywkę APT-10, nazywana też Kamienną Pandą.
The other is nicknamed APT-10. It's also sometimes called Stone Panda.
I to właśnie ich się podejrzewa o zhakowanie amerykańskiego podmiotu biorącego udział w rozmieszczeniu rakiet.
That one has been accused of hacking a U.S. trade lobbying group and also of rolling down hills and gathering no moss.
No i o wesołe turlanie się z górki. No i kilku niezależnych chińskich hakerów też przeprowadziło ataki na Koreę Południową.
There are some independent Chinese hackers targeting South Korea too. But both Tonto and Stone Panda have been linked to Chinese military intelligence units.
Ale to grupa Tonto i Kamienna Panda są powiązane z chińskim wojskiem. Może to wcale nie znaczy, że Komunistyczna Partia Chin bezpośrednio zleciła cyberataki.
This is not to say that the Chinese Communist Party is behind the hacks in any way.
No bo nieważne, że chińskie wojsko bezpośrednio podlega partii komunistycznej.
I mean, sure, the Chinese military belongs to the party, but China never messes with other countries.
Przecież Chiny nigdy nie zaczepiają innych krajów.
中方一贯 奉行 不干涉内 政 的原则，我们尊重乌克 兰的主权和领土完整。
China always sticks to the principle of not interfering in the internal affairs of other countries.
To tylko zbieg okoliczności, że odkąd rząd Korei Południowej ogłosił uruchomienie tarczy antyrakietowej THAAD, chińskie cyberataki się nasiliły.
It's just a coincidence that since the South Korean government announced the deployment of THAAD earlier this year, hacking attacks from China have been on the rise.
And that some of these hacks have been targeting entities related directly and indirectly to THAAD.
A niektóre z tych ataków uderzyły w podmioty bezpośrednio i pośrednio zaangażowane w THAAD. W zeszłym miesiącu południowo-koreańska strona internetowa MSZ została sparaliżowana.
Last month, South Korea's Ministry of Foreign Affairs website was crippled.
Ta koreańska agencja informacyjna napisała, że chińscy hakerzy obrali za cel strony internetowe 10 koreańskich firm i kilka ambasad południowej Korei.
This Korean news agency said Chinese hackers have targeted the homepages of 10 South Korean firms and some South Korean embassies in other countries.
Ministerstwo Nauki, Cyfryzacji i Planowania ogłosiło podwyższony poziom zagrożenia cyberatakami.
The Ministry of Science, ICT, and Future Planning raised the country's cyber attack alert level to the second highest rating. And I guess the Future Planning Division didn't see it coming.
A wątpię, żeby Wydział Planowania miał to w swoich planach. A co robi Korea Północna w czasie, gdy chińscy komuniści absolutnie nie wtrącają się do wewnętrznych spraw Korei Południowej?
And what has North Korea been doing while the Chinese Communist Party has totally not been interfering in the internal affairs of South Korea? Well, they just held a massive rally marking the 85th anniversary of the North Korean Army.
Ano wielkie obchody 85. rocznicy powstania północno-koreańskiej armii. I mimo nieobecności Kim Jong-una i tak byli na maksa nakręceni.
Even though Kim Jong-un wasn't there, don't they still sound excited? How do they all know when to say that?
To dopiero zgrana zgraja przytakiwaczy.
I wonder what it'd feel like to have hundreds of people cheering your every word.
A co jakbym ja miał taki batalion klakierów?
Pretty good, actually.
Całkiem nieźle. Trzeba będzie to wprowadzić do programu.
I may keep that around.
No ale gdzie był ten ich najjaśniejszy lider?
Anyway, where was the dear leader?
Na inspekcji hodowli świń.
Why, he was inspecting a pig farm. They have lots of food in North Korea, did you know?
Może słyszeliście, że w Korei Północnej mają co jeść? No ale gdzie na tym zdjęciu jest Kim?
Except I can't seem to find Kim in this picture.
Bo ja widzę same wieprze.
Just a bunch of giant hams.
To mi się nigdy nie znudzi.
That is never going to get old.
Ale nie martwcie się, może chińscy hakerzy mieszają przy tarczy antyrakietowej, ale i tak ona jest tylko dla picu.
But not to worry, Chinese hackers may be trying to mess with THAAD, but THAAD is merely a precautionary measure. I mean, it's not like North Korea is holding any live-fire artillery drills while U.S.
Przecież nie ma praktycznie ryzyka wybuchu wojny. Mimo że Korea Północna przeprowadza ćwiczenia z żywym ogniem, a USA gromadzi w regionie okręty wojenne.
warships gather, right?
Na pewno wszystko się dobrze skończy.
I'm sure everything will be fine.
A co wy myślicie o cyberatakach przez chińskich komunistów w odwecie za odpalenie koreańskiej tarczy antyrakietowej?
So what do you think of the Chinese regime's cyber attacks in retaliation for South Korea's missile defense program? Was it a THAAD idea?
Czy Tadziu to dobry pomysł?
Yes, definitely keeping that.
Tak, koreańskich klakierów wprowadzam na stałe.
Leave your comments below. Thanks for watching this episode of China Uncensored.
Tak więc komentujcie poniżej. Dzięki za uwagę.
Once again, I'm your host, Chris Chappell.
Tu Chris Chappell.
See you next time.
Do zobaczenia.